Trzy wiatraki z przodu. Dobra, jeszcze raz. Obudowę mamy Signuma 300. On ma trzy wiatraki. Kurwa. Siemanko, witam wszystkich w polecanych zestawach komputerowych na styczeń 2023. Pokażę Wam kilka zestawów, które przygotowałem do różnych kwot. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, jakie kwoty chcecie, bo tutaj ja zaproponowałem swoje. Zaraz się dowiecie wszystkiego, jakie to są kwoty. No i tak, lecimy. Pierwszy zestaw do 2,5, do około mniej więcej to będą kwoty. Także pierwszy zestaw do około 2,5 tysiąca złotych. Co tutaj mamy? Ryzena 4, Ryzena 5 4500, to jest 6 rdzeni, 12 wątków. Czyli taki procesor w miarę, on jest bez zintegrowanej grafiki, dlatego wrzuciłem tutaj inną grafikę i to na pewno wyjdzie lepiej niż Integra w Ryzenie, który jest trochę chyba droższy, ale <clears throat> mniej więcej tak to tutaj wygląda. Dobra, mamy Ryzena, dysk 512, ramy Goodrama 3200, to myślę, że w takim komputerze no to nawet wyszło trochę mniej niż 2,5 tysiąca, to mamy, myślę, że tutaj będzie ok. Grafikę mamy GTX 1650, tak jak mówię, to jest lepsza grafika niż Integra w Ryzenie, także już jakieś gierki tam sobie można pograć lepiej. Jeśli chodzi o zasilacz, to mamy, no do tej kwoty niestety ciężko było coś znaleźć. W ogóle też jest duże braki są na sklepie, więc no też musiałem trochę popatrzeć, co tam mniej więcej się opłaca brać. Ale no we wszystkich zestawach było trochę zmian też, bo niestety teraz jak ja to nagrywam, to niestety nie wszystko było dostępne na ten moment, także okej. Także taki mamy pierwszy zestaw, obudowa taka też, no do tej kwoty myślę, że git, można trochę taniej z obudową polecieć. Płyta główna to jest taka jedna z tańszych, tu mamy promocję na nią, jedna z tańszych, ale myślę, że do tego procesora myślę, że będzie git. B450, nie jest to A320, więc tutaj do tego procesora spokojnie, ewentualnie do jakiegoś wyższego nam starczy. Ok, to mamy pierwszy zestaw. Kolejny zestaw, 3,5 tysiąca około. Co tu się zmienia? No, mamy inny procesor.
Ryzena 5500 bez Xa. No to trochę wydajniejszy procesor od tego poprzedniego, też 6 rdzeni, 12 wątków. Obudowę mamy tą samą, dorzuciłem tutaj chłodzenie. On ma w zestawie chłodzenie, ale myślę, że jak tutaj do tej kwoty wyszło trochę więcej, niedużo. Myślę, że jak do tej kwoty to spokojnie tego Ferę piątkę Entorfi, jakby się ktoś zastanawiał, co to jest za firma, to jest nic innego jak Silentium PC. No po nazwie może kojarzycie też Fera, to wam się mogło skojarzyć. To jest po prostu Silentium PC pod inną nazwą. Dysk mamy ten sam, grafikę mamy już lepszą, bo 1660 Super, 6-gigową, tam mieliśmy chyba 4-gigową. Tak, tam mieliśmy 4-gigową, tu mamy 6-gigową. Także to już też no, trochę wydajniejsza grafika, RAM mamy ten sam, płyta główna. <clears throat> Płytę główną mamy B550, więc chipset wyżej. A myślę, że spokojnie do tego procesora wystarczy i nawet pod jakieś ewentualne przyszłe rozbudowy też nam wystarczy. No i zasilacz mamy Be Quieta 600 W. Lecimy dalej, 4500. Co tutaj mamy? Obudowę, chłodzenie zostawiłem, dysk. Tutaj wrzuciłem dysk na PCI Express NVMe. To jest dość taki, wiem czy budżetowy, no dość polecany dysk. Z tego co ja patrzyłem, to opinie ma dobre, więc myślę, że spokojnie tutaj da radę. 1-terabajtowy tutaj już mamy. Procesor nam zostaje ten sam co w poprzednim zestawie. Ramy Goodrama 3600, tu już wyższe taktowanie mamy na ramach. 2 razy 8 giga. Ryzeny no, lubią szybsze taktowania, więc tutaj myślę, że wszystko będzie git. Powinien współpracować spokojnie z tą płytą, z tego co patrzyłem. Nie ma tutaj żadnego problemu. Jeśli chodzi o grafikę, no to tu już mamy trochę wyżej, bo 3000 RTX 3060, 12-gigowa grafika, no to jest taka grafika pod Full HD, nawet nie wiem, czy wykorzystacie te 12 giga, raczej chyba nie. Nawet jakieś wyższe rozdzielczości, bo tutaj procesor no, nie ma takiego znaczenia już wyższej rozdzielczości. Myślę, że powinien dać jeszcze radę jakoś ten Ryzen. I zasilacz nam został 600 W, ten sam co poprzednio. Ok, lecimy kolejny zestaw. 4500, tu mieliśmy go na Ryzenie, a tu jest propozycja na Intelu i tak to wygląda. Tutaj w sumie zmieniła się tylko płyta główna, no bo mamy inny chipset B660 i mamy Intela i5 12400F.
To jest 6 rdzeni, 12 wątków procesor. Ramy mamy 3200, bo tutaj no Intel, ja wiem, do Intela myślę, że spokojnie te ramy wystarczą. Grafikę mamy tą samą, zasilacz mamy ten, a nie, grafikę, przepraszam, mamy Gainwarda, tu mieliśmy, a nie, ten sam, tą samą. Ok, no, czyli tak to tutaj wygląda. Jeśli chodzi o kwotę, no wyszło trochę więcej, prawie 4600, ale no niestety na Intelu ciężko, powiem wam teraz cenowo złożyć coś, co będzie w miarę git w tej kasie. Bardziej opłacalny jest teraz Ryzen po tych cenach, które mamy. No tak. Ewentualnie możecie tutaj zaoszczędzić trochę na dysku, dać jakieś 512 i ewentualnie nie NVMe, chociaż no jak tam wolicie, ewentualnie możecie zawsze dołożyć, tak. Lecimy do kolejnego zestawu. 5500 kwota na Ryzenie. Tutaj jest tylko jeden do tej kwoty i mamy tak 650 już zasilacz Be Quieta. Obudowę mamy Signuma 300. Ma 3 wentylatory tutaj na froncie, jeden z tyłu obudowy. Chłodzenie tutaj wrzuciłem też Fere Dual Fan, on ma dwa wentylatory. Dysk zostawimy ten Kioxia, jak się chyba to czyta, mam nadzieję, nie wiem. Mamy zmiany w procesorze tutaj. 5700X to jest 8 rdzeni, 16 wątków już, czyli trochę mocniejszy procesor od poprzedniego. Kartę graficzną mamy 3060 Ti już tutaj. Tutaj mieliśmy 3060 bez Ti, no ta jest trochę wydajniejsza. RAM 3600 Corsaira, dwie kości po 8 giga, RGB też. Ten zestaw też spokojnie pod jakieś streamy, ewentualnie obróbkę wideo będzie dość, myślę, że będzie zapas tutaj mocy w tym komputerze. Ok, lecimy dalej. 7000 na Ryzenie. No tutaj mamy trochę więcej zmian. Grafika 3060 Ti od Asusa, ona jest trochę lepsze taktowania ma. Ta grafika, więc deko będzie wydajniejsza od poprzedniego zestawu. Obudowę mamy Signuma 300, czyli tą samą. Chłodzenie nam zostaje. Ramy. Tutaj jest ciekawa sprawa, bo do kwoty 7000, no tu wyszło 6800, z tym, że tutaj była płyta zmieniana, bo niestety ta, która była jakby pierwsza, niestety była niedostępna, musiałem tu podmienić ją, więc dlatego taka kwota wyszła. Jeśli chodzi o ramy, mamy 32 giga tutaj, no to jest taki komputer już pod jakąś obróbkę wideo ewentualnie, jak jakieś tam w 4K nawet rzeczy możecie robić na nim. Spokojnie tutaj więcej RAMu wam się przyda. Zasilacz 850 Be Quieta, 850 W.
No tutaj jest trochę zapasu w tym zasilaczu, ale myślę, że spokojnie pod jakiś upgrade grafiki, ewentualnie procesora. Ryzeny tutaj no nie są jakoś prądożerne bardzo, więc bardziej pod grafikę do ewentualnego upgrade'u ten zasilacz. Dysk Samsunga mamy 1 terabajt, on jest trochę szybszy od poprzedniego, od tego Kioxia. Płyta chyba została ta sama co wcześniej. Tak, została wcześniej, ona też była podmieniona chyba w poprzednim zestawie, bo też jej nie było. I mamy Ryzena 5 800X, też 8 rdzeni, 16 wątków, tak jak w poprzednim zestawie, tylko tutaj mamy trochę lepsze jakby taktowanie. On jest niedużo jest wydajniejszy tak naprawdę od poprzedniego. No i pastę też wrzuciłem tutaj Kryonauta. Ja akurat tej pasty u siebie sam w swoim komputerze używam, także też polecam. Tu mamy na Ryzenie też do 7000, z tym, że mamy trochę inny komputer. Większość też rzeczy została. Zmieniła nam się grafika RTX 3070 Ti. No to jest też już wydajniejsza grafika kosztem w sumie podobnego procesora, bo tu mamy powrót do tego wcześniejszego zestawu za 5000, 5500, czyli mamy Ryzena 7 5, Ryzena 7 5700X. Płytę mamy też Aorusa B550, spokojnie to pod ten zestaw wystarczy, ale niestety musiałem zmienić tutaj dysk, bo tamten Samsunga był trochę droższy, więc mamy tutaj Adatę 1 terabajtową. No i taki komputer myślę, że też jest, no będzie wydajniejszy, tak? Tu mamy, no też nie wyszło nam całe 7000, ale mniej więcej. A tak jak mówię, tutaj była też płyta zmieniona w tym zestawie. Także tak to wygląda. To już taki naprawdę fajny komputer pod różne zastosowania, czy streamy, czy jakieś mocniejsze gry, czy nawet do jakiegoś 2K. Spokojnie tutaj ta grafika nam da radę. 7000, ale na Intelu tym razem. Na Intelu tutaj to jest zestaw taki podobny jak był wcześniej, tylko tutaj mamy tutaj jest Asus i tutaj też mamy Asusa, czyli tego pierwszego za 7000, 3060 Ti. Wróciła nam ta karta. Zasilacz to mamy ten sam. Zmienił się tutaj procesor. Procesor, płyta główna Z690 to jedna z takich tańszych płyt, które w ogóle myślę, że pod ten procesor by były ok. Były tańsze, ale no nie miały chłodzonej sekcji zasilania, więc odpuściłem sobie takie płyty. Tak, no i mamy Intela tutaj 12600K z odblokowanym mnożnikiem i to jest Procesor, który ma 10 rdzeni już, 6 rdzeni performance i 4 rdzenie efficiency, więc tutaj no jest to taki, myślę, że podobnie wydajnościowo, a nawet może i lepiej wypadający procesor od tego Ryzena z poprzedniego zestawu. Tutaj mamy aż 16 wątków, także no jest tutaj duża moc w tym procesorze. RAM. Jeśli chodzi o RAM, mamy też inny RAM Kingstona Fury 2 razy 16, to jest też 32 giga RAMu, tak jak w poprzednim którymś zestawie było, więc też taki komputer pod obróbkę wideo, pod streamy spokojnie na procesorze, ten procesor nam da radę to obsłużyć wszystko. 10 tysięcy i tutaj mam aż 3 komputery przygotowane. Jeśli chodzi o ten zestaw, to mamy go na najnowszym Ryzenie 7, czyli na nowej generacji 7700X. Czy on jest opłacalny pod względem wydajności za tą cenę? Kurczę, ciężko powiedzieć. W tym zestawie no spokojnie, tu nam wyszło trochę poniżej 10 tysięcy, ale czy ten jest opłacalny? Nie wiem. To pozostawiam do waszej opinii. Na pewno jest wydajniejszy od poprzednika, także niestety kosztem temperatur. Ponoć te Ryzeny się trochę grzeją, ale no co tutaj na to poradzimy, tak ponoć ma być z tego, co AMD mówiło. Obudowa. Obudowę mamy Cooler Mastera, to jest taka, o, pewnie ją kojarzycie, może jak się interesujecie gdzieś takimi zestawami komputerowymi. Ona ma dwa duże wentylatory na froncie i jeden na tyle obudowy. To jest taka dość fajna obudowa, no cena, tak jak widać, 649. Nie było, powiem wam, z czego za bardzo wybrać, bo dużo obudów niestety nie jest dostępnych, tak jak inne jakieś podzespoły. Płyty główne to ciężko jest, z chłodzeniami na procesor też ciężko jest dobrać, więc no tutaj też mamy powietrzne chłodzenie, ale już Fortisa 5 Dual Fana. RAM to jest 32 giga, dwie kości po 16, taktowane 5200. To są DDR5 już, ponieważ ten procesor no, nie obsługuje już innych, nie obsługuje DDR4, a właściwie płyta nie jest przystosowana tylko pod DDR5, więc no mamy tutaj piątki. To jest też cenowo trochę więcej nam wychodzi. Chłodzenie już wcześniej mówiłem, mamy trochę większe chłodzenie. Spokojnie, jeśli chodzi o 4 banki pamięci pod tą płytę, nie powinno nam to chłodzenie zasłonić, ponieważ ono jest trochę cofnięte jakby, więc spokojnie tutaj będzie można 4 banki wykorzystać, nawet i wyższe jakieś pamięci sobie tutaj włożycie na tą płytę. Jeśli chodzi o grafikę, mamy Gigabyte'a 30 RTX 3080.
od Gigabyte'a. No, jest tutaj też promocja na tą kartę, więc myślę, że dość fajna cena jak za tą kartę. I dysk wrócił nam, dysk Samsunga 1 terabajtowy na PCI Express, który tam już wcześniej był w którymś poprzednim zestawie. Przechodzimy do kolejnego zestawu, to jest też do 10 tysięcy, ale na Intelu. No niestety obudowa nam wróciła poprzednia, niestety albo niestety. To jest też dość fajna obudowa, ona jest dość fajnie wentylowana. Co do procesora, mamy tutaj Intela i7 13700KF. I tak, tutaj mamy 16 rdzeni, aż 8 rdzeni performance, 8 rdzeni efficiency, no i 24 wątki. Bardzo wydajny procesor. Jeśli chodzi o kwotę, no niestety trochę kosztuje, więc taki komputer na pewno do jakichś profesjonalnych rzeczy, albo do streamów, albo do gier. Spokojnie nam tutaj wystarczy pod jakiś render, nawet też w jakiejś wyższej rozdzielczości aż 4K czy coś takiego, to spokojnie nam to da radę. Płyta jedna z tańszych, które były i która ma jeszcze Wi-Fi. Przy tej cenie, no tutaj możemy sobie taką płytę wrzucić. Przy tej cenie zestawu, a Wi-Fi może się nam przyda. Tu niedużo płyt ma Wi-Fi z aktualnie dostępnych, a myślę, że to fajny feature. Jeśli chodzi o zasilacz, mamy 850, to myślę, że spokojnie wystarczy. Grafika została nam ta sama. Jeśli chodzi o RAM, to też mamy ten sam RAM Adaty 5200. Chłodzenie, no tutaj też Fortis 5 Dual Fan. Na ten procesor myślę, że powinien spokojnie sobie dać radę. Niestety nie ma tutaj wodnego chłodzenia, ponieważ w ogóle prawie nie ma dostępnych 360 żadnych. Jeśli chodzi o jakieś mniejsze chłodzenia, to też powiem Wam, ciężko za jakąś fajną kwotę coś wydajnego w tym momencie dostać, przynajmniej na dzień dzisiejszy. Jeśli chodzi o dysk, to mamy 1 terabajt. Ten dysk też chyba pojawił się w którymś poprzednim zestawie. Ostatni zestaw jest też do 10 tysięcy, ale jest to trochę inny zestaw. I tak naprawdę z tych wszystkich trzech zestawów do 10 tysięcy ja sam osobiście wybrałbym chyba ten trzeci, czyli dokładnie ten.
Co tutaj mamy? Ryzena 5900X. To już jest taki procesor 12 rdzeni tutaj mamy i 24 wątki. Ja sam u siebie w komputerze mam 3900X i no tutaj naprawdę stream, nagrywka, gra w jednym momencie i procesor nam na to pozwala. Wszystko oczywiście puszczone na procesorze, tak? Nagrywka i stream. Nie ma żadnych spadków FPS-ów tutaj, więc taki procesor, no jeśli gracie, nagrywacie i streamujecie w jednym momencie z jednego komputera, to jest naprawdę, polecam wam ten procesor. I tak, zasilacz tutaj Seasonic. Ja dokładnie ten sam zasilacz mam, tylko chyba nie GX, a to wcześniej były chyba Focus Plus, się chyba nazywały te zasilacze. Kolejna seria chyba była właśnie GX. Ja mam też ten 850 plus Gold. On jest jakby półpasywny, więc mamy Asusa TUF Gaming X570. To jest taka płyta, która też była jedna chyba z tańszych w ogóle na X570, które są dostępne na ten moment. Ciężko było coś innego w ogóle tutaj dostać. Największa tutaj zmiana grafika, czyli mamy RTX 3080 od Aorusa. To jest grafika trochę wydajniejsza od poprzedniej, ona ma wyższe taktowanie chyba na rdzeniu, jak dobrze pamiętam. Niedużo, ale no jest wydajniejsza. Ona wymaga 3 złącza do zasilania tej karty. Chłodzenie zostało, ponieważ no tak jak mówię, nie byłem w stanie znaleźć żadnego wodnego w 360, które jest dostępne na ten moment. Dlaczego też takie chłodzenie? Powiem Wam tak, ja mam 3900X, tak jak wcześniej wspominałem, i mam Ferę piątkę. Chłodzenie dokładnie to, dual fan, i u mnie pod pełnym obciążeniem procesora, no nie grzeje się ten procesor, tak? O temperatury to są, myślę, że takie mniej więcej ok. Co dalej? Mamy ramy, też tutaj 32 giga, 3600 taktowanie. One spokojnie też współpracują z tą płytą, nie ma tutaj żadnego problemu. No i obudowę mamy Signuma 300 RGB, czyli obudowa, która się pojawiała już wcześniej. Ok, także to wszystko w tym miesiącu. Dajcie znać, co myślicie o zestawach. Oczywiście są to luźne propozycje zestawów. Zawsze możecie sobie któreś tutaj podzespoły pozmieniać. Wszystkie linki do wszystkich tych zestawów, które tutaj były prezentowane, zostawiam Wam w komentarzu, w opisie. Dajcie znać, co myślicie, no i do zobaczenia w przyszłym miesiącu. See ya!